Od pierwszej klasy liceum wiedziałem, że chcę iść na medycynę. Nie dla rodziców, nie dla prestiżu, po prostu lubiłem biologię i myślałem, że fajnie byłoby pomagać ludziom. Nauczyciele mówili, że mam zadatki, ale muszę się przykładać, więc przykładałem się jak cholera. Zamiast imprez podręczniki, zamiast randek notatki. W trzeciej klasie dostałem propozycję od dyrektora. Jeśli przez cały rok będę miał średnią powyżej 5,5, szkoła sfinansuje mi kurs przygotowawczy do matury z biologii i chemii. To była szansa, o której nawet nie marzyłem. Przez 10 miesięcy żyłem jak robot. Wstawałem o 5, wracałam o 19, czasem jadłem obiad nad zeszytem. Koledzy śmiali się, że jestem maszyną, ale miałem cel. W końcu nadszedł dzień rozdania świadectw. Średnia 5 i 7. Czułem, że zaraz eksploduję z dumy. Dyrektor wezwał mnie do siebie. Uśmiechał się, ale coś było nie tak. Wiesz, niestety budżet się zmienił, zaczął. To znaczy, nie mamy pieniędzy na twój kurs. Miałem ochotę rzucić w niego tym świadectwem. Zamiast tego zapytałem tylko, dlaczego mi pan obiecał. Pomyślałem, że to cię zmotywuje. I widzisz, zadziałało. Wyszedłem, nie mówiąc nic. Tego samego dnia napisałem do fundacji, która wspierała uczniów z dobrymi wynikami. Dostałem stypendium, większe niż koszt kursu. Gdy dyrektor dowiedział się o tym, podszedł i powiedział: no widzisz, gdyby nie ja, nie dostałbyś tej pomocy. Gdyby nie pan, odpowiedziałem, nie wiedziałbym, że nie warto ufać ludziom, którzy grają twoimi marzeniami.